Panie Grzegorzu, bardzo pana proszę, żeby pan jakoś doszedł ze mną do porozumienia i oddał mi te rzeczy, jeżeli są jeszcze do odzyskania. Leonard, mam pięćdziesiąt trzy lata.
Mhm. Spotykamy się, aby porozmawiać o e, Twoim problemie, e, który postawił Cię w bardzo trudnej sytuacji życiowej, prawda? Gdybyś mógł opowiedzieć, co Cię spotkało w życiu.
Spotkało mnie to w życiu, że wynajmowałem kiosk tu w Opolu na ulicy Niemodlińskiej, który nie przynosił żadnych dochodów. I w pewnym momencie y, pan, który wynajmował mi ten kiosk, wypowiedział mi umowę, bo tam nie, y, nie miałem na czynsz, żeby mu zapłacić. On mi zabrał klucze po prostu z tego kiosku i nie, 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 po prostu ciężko mi się o tym mówi, bo on zrobił w ten sposób, że nie oddał mi moich rzeczy osobistych i całego, całego wyposażenia mojego kiosku i go wszystko wyrzucił na śmietnik.
Mhm.
I to jest, jestem stratny około piętnastu tysięcy złotych. I y, chciałem się w jakoś w jakiś sposób z nim dogadać, ale żeby na raty to mu spłacić, ale a, i to nie jest dużo tego. To jest nie, niecałe tysiąc pięćset złotych, a tutaj wyposażenie kiosku o, o, o dziesięć razy praktycznie więcej.
Przewyższam, bo rozumiem, że miałeś kasę fiskalną, tak? Miałeś terminal pewnie płatniczy, miałeś wszystko to, co jest potrzebne do funkcjonowania sklepu.
Tak.
Mhm. E, Jak rozmawialiśmy wcześniej prywatnie, mówiłeś, że to był sklep wielobranżowy, czyli miałeś tam różne produkty i spożywcze, i jakieś drobne do domu, tak?
Wszystko miałem, osobiste też rzeczy miałem. <coughs> To, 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 towar był, regały, lady, lodówka, zamrażarka, mikrofalówka, szafki, no, no różnego rodzaju towar, który nawet jakbym miał go Nie, nie, ten towar, jakby mi został zwró- normalnie zwrócony ten towar, to na stoisku handl- takim handlowym na targu mógłbym to też sprzedawać i nawet ta, oczywiście, bo tam jest ruch, a tutaj, gdzie miałem ten kiosk, nie było kompletnie ruchu.
I mógłbyś spłacić ten, to zadłużenie, prawda? Czynszowe. Mhm.
Nieraz było tak, że dwadzieścia złotych albo pięć złotych dziennie.
Ta cała sytuacja postawiła cię jakby pod ścianą, bo nie masz dochodu. W dalszym ciągu prowadzisz działalność gospodarczą i nie masz zawieszonej tej działalności z tego, co rozmawialiśmy wcześniej, tak?
Tak, nie mam zawieszony, ale planuję tą działalność zawiesić, bo, bo żeby kosztów dalszych nie mieć.
Czy tutaj płaciłeś ZUS jeszcze w jakiś pomniejszony na rozpoczęcie działalności, czy płaciłeś już pełny?
Zale, zależy, ja, ja nawet nie, nie, niekiedy nie płaciłem, bo nie miałem na, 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 na opłatę.
Rozumiem. Czyli jeszcze dochodzi tutaj zadłużenie w zusie, tak?
Tak.
Spotkaliśmy się dzisiaj w Domu Nadziei i spotkaliśmy się również pod Solarisem, gdzie korzystasz właśnie z posiłków bezpłatnych. I rozumiem, że to jest po prostu następstwem tej całej sytuacji, tak?
Tak.
Mówiłeś również o tym, że jakby nocujesz, mieszkasz u siostry, ale to tak od zawsze, czy właśnie w związku z tym, że ten sklep przestał funkcjonować?
Mieszkam siostry, u siostry drugi rok.
Mhm.
A kiosk prowadziłem od kwietnia tego roku do no, września tego roku, dziewiętnastego września. I ten pan nie, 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 nie bierze w ogóle pod uwagę, że kaucję się wpłaciło. I to, i, i która, która jest zwrotna, ta kaucja, i to powinno też pójść na poczet tego czynszu. To by było zmniejszone o wiele, co, co, co tam jestem jemu winien.
A jakiej wysokości płaciłeś kaucję?
Płaciłem w czynszu w ratach <clears throat> po dwieście złotych oprócz czynszu. Czyli płaconych, płaconej mam kaucji osiemset złotych.
Mhm. No to czyli tak naprawdę ten dług, który, który miałeś, to sięga teraz w zasadzie tylko jakby połowie tej wartości, gdyby odliczyć kaucję, tak?
I jeszcze, tak, i jeszcze mu wpłaciłem taką jedną zaliczkę na poczet tego czynszu czterysta złotych.
Dobrze mówię? Mhm.
Także tutaj nie mam, to nawet jakby policzyć, to to nie jest, nie jest to, to praktycznie jestem bardzo mało mu winny.
Czyli bezprawnie pozbawił cię towaru i w zasadzie też bezprawnie, jakby bez polubownej rozmowy, bez jakiegoś dogadania się pozbawił cię działalności gospodarczej, możliwości wykonywania tej działalności.
I on cały czas mówił przez telefon, <clears throat> że możesz robić co chcesz, jak chcesz, dla niego wszystko jest jasne, on zrobi co jemu się będzie podobało, co, co będzie chciał. Tak mówił przez telefon. I nagrywał się na telefon, y, y, też różne wulgaryzmy mówił. Y, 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 I pisał y, es em esy, że wyrzuci to. I wysyłał później mi zdjęcia, jak on to robi. Y, I ja wzywałem wtedy policję, raz wezwałem policję, to nawet nie, nie zdążyłem z policją zastać go w kiosku, bo on zaraz zamknął i pojechał.
Czy ja dobrze rozumiem, że on również wyrzucił to całe wyposażenie tego kiosku, czyli te regały, tą lodówkę, tak, te wszystkie rzeczy?
Tak.
Niesamowite to jest.
I jestem, no, to, a to mnie kosztowało sporo pieniędzy. Yy, regały i lady. Kosztowało mnie około dwóch tysięcy.
No tak. A miałeś kasę fiskalną? Musiałeś mieć, prawda? Czy nie?
Yy, ka- kasy fiskalnej nie miałem, bo yy, jak przepis mówi, że do iluś tam ty-, złotych nie trzeba mieć kasy fiskalnej.
Aha, czyli do jakiejś tam puli, rozumiem.
Nie miałem kasy fiskalnej, tylko normalnie sprzedawałem.
Mhm.
Bo, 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 podobno jest, jest tak, że jak przekracza piętnaście tysięcy obrotu, to trzeba mieć o, o, obowiązkowo.
Kasę, rozumiem.
I na niektóre towary y, trzeba mieć y, kasę fiskalną, ale ja nie miałem takiego towaru, żeby trzeba było mieć na to kasę fiskalną.
No dobrze, a jak sobie wyobrażasz aż teraz rozliczenie tego kiosku, skoro te wszystkie rzeczy zostały wyrzucone? No bo, bo musisz w urzędzie skarbowym, prawda, dokonać jakiegoś rozliczenia, gdzie masz te regały, gdzie masz tą, tą lodówkę i tak dalej, i tak dalej.
Nie wiem. Tam w środku w kiosku nawet były faktury róż, zakupu róż, różnych tych rzeczy.
No właśnie o tym mówię, tak.
I, i, te, i w środku były i, i, i nie mam tych dokumentów.
To jest aż,
Nawet pozbawił mnie dokumentów.
to jest aż trudne do wyobrażenia sobie to, to, to co mówisz. E...
Parę faktur mam w domu, które nie, nie, do, nie zdążyłem dołączyć do segregatora, który był w kiosku.
Mhm.
Powiedziałeś mi, zanim zaczęliśmy nagrywać ten film, że chcesz pójść jutro do prokuratury, tak? Czy pojutrze, w poniedziałek
No to zaraz po niedzieli do prokuratury chcę pójść, bo
i zgłosić ten fakt.
<clears throat> zgłosić ten fakt, bo jak byłem na policji, to, to powiedziano mi, że, że mam się dogadać z tym panem, o, oni nic nie mogą zrobić, wezwać go do oddania tych, tych rzeczy, pismo mu takie napisać, ale też mi powiedział policjant, że do prawnika, żebym się udał, nie, niech on tam po prostu powie, co mam zrobić.
Mhm.
No i byłem właśnie u prawnika <clears throat> i prawnik mówił, że, że to tylko do prokuratury i napisał mi taki mm, wzór, jak ma, ma być te pismo napisane na początku, a później pan sobie tam coś dopisze po swojego od siebie i złożyć to tego i, i prokuratorze niech to się zajmie y, y, organ ścigania, y, żeby przywołać tego pana do, y, do, do porządku.
No ale nie zmienia to faktu, że już te rzeczy, które zostały wyrzucone, są nie do odzyskania, prawda?
No nie, bo jedna y, rzecz to lodówka, która wzię, wzięta została niedawno y, w sierpniu, nówka. I ona została wzięta na raty i ja będę musiał ją spłacać.
Mhm.
Będę spłacał coś, co nie mam.
Coś, co zostało zniszczone.
Tak, a, a przecież nikt mi nie podaruje e, pie, e, pieniędzy.
No tak. Leonard, uprzejmie Ci dziękuję za to, że podzieliłeś się swoją historią. Mam nadzieję, że znajdzie ona szczęśliwy, fi- szczęśliwy finał. Życzę Ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.